Dzieje się, panie dyrektorze, w Gminnym Ośrodku Kultury, że nasz zespół, nasi wspaniali pracownicy, koordynatorzy, tak wielkie brawa dla nich, że nasi pracownicy potrafią wraz z panem dyrektorem tworzyć tak piękne rzeczy i dla nas, i ściągają do nas mieszkańców z innych gmin, z miast, i z Krosna, i z Jasła, że musimy coś zrobić, że ta nasza siedziba dzisiejsza Gminnego Ośrodka Kultury jest za ciasna, żeby pomieścić ich talenty, ich kreatywność i ich chęć do pracy. Więc myślę, że będziemy budować nową, potężną siedzibę Gminnego Ośrodka Kultury, tak abyśmy mogli nasze wszystkie spotkania i talenty naszych dzieci, młodzieży i nasza chęć do spędzenia czasu na inwentach kultury była realizowana właśnie już w nowych siedzibach Ośrodka Kultury. Myślę, że to jest takie nasze marzenie i uda się wspólnie, razem, wspólnymi siłami zrealizować.